Isamu nie lubię cię. No na chuj grasz, ty pizdo jebana na stronach, kurwa, rok temu na CSGO Best pod, kurwa, sorry Diox, kurwa, ale o, tu jest właściciel tej. Jak, kurwa, no, twoja strona jest moją stroną.
10 powodów, dla których warto oglądać Isamu.
Żeby na plecach Isamu się, kurwa, wybić na YouTubie.
Cześć, witajcie, ja jestem Pevor, a to są oni. Witajcie się.
Ty jesteś Pevor? Czekaj, czekaj, muszę sprawdzić.
Ja jestem Pevor.
To jesteś Pevor? Pokaż, stań tu. Ej, to jest Pevor, patrzcie, ej chłopaki,
No, ja jestem Pevor.
No.
mistrzu, nie patrz tam na ziemię, chodź zobacz, to jest Pevor.
Kurde, tu jest Pevor, no.
To jest Pevor, a to jesteśmy my.
Wiecie dlaczego? Bo tworzyliśmy grupę. Ale najbardziej hardkorowa grupa ever. Ja by kurwa bym zobaczył, żeś na jakimś evencie jakiś chuj do kurwa mojego widza by podszedł, to bym mu kurwa szczękę wyrwał. Robił?
GNC.
Więcej.
Taki team jakiś, nie wiem, jest.
O. Chuj wam w dupę, kurwa. Tak szczerze. Moje dzieciaki. Dlaczego ja was nazywam moje dzieciaki? Bo kiedyś się czułem jak ojciec Wielkiej Armii.
Nieprawda. My gramy we wszystko najlepiej, my jesteśmy najlepsi w internetach, oni umieją tylko wyzywać, tak?
Ale uczciwszego youtubera nie znajdziecie.
Krzyczał na nimfę kiedyś tam. Agis powiedział, że oczywiście krzyczał na nimfę z jakieś 3 miesiące temu, co nie jest prawdą, dlatego że ten filmik jest dość długo już w internecie. Generalnie chodziło tam o motyw, że po prostu Isamu w tamtym okresie motywował w jakiś sposób nimfę do działania, dlatego że ona miała pewne problemy związane po prostu z komunikacją międzyludzką.
Yeah, but I've seen
Oh, what are you doing? Oh, no. No, you idiot. I feel awful.
Jeszcze jak ja bym był jakimś chujem. Ale kurwa, czemu z moich pleców? Nie ma więcej youtuberów, na których można się wypierdolić?
Nie no, są. Za tydzień wrzucam 10 rzeczy, za które kocham Reziego.
Bo co, bo ja ci nie odpowiem, ja ci kanału nie zamknę? To się kurwa zdziwicie. Wszystkie kurwa kanały, które się na mnie wybiły i nie przyłożyłem do tego ręki i nie pomogłem tym osobom, pójdą się kurwa pierdolić. I zobaczycie kurwa, tak mi dopomóż Bóg. Wszystkie skasuję.